No diety nacji pan. No diety nacji pan. A, nasz klient, nasz pan.
Dobra.
Nasz klient, nasz pan.
Dobra, dobra. Co to jest?
Łuty.
Przepraszam, co?
Łutyni.
Wybaczy pan, ale nie rozumiem. Pytam się pana po ludzku. Co to jest?
Rozumie, nie rozumie. Naucz to rozumie. O, Łutyń, miska.
Miska. Bardzo śmieszne. Umarłem ze śmiechu.
<laughs> Dziękuję.
Tylko ja nie pytam się o to, co to jest, tylko co jest w środku.
Kurczak w cieście na ostro.
Kurczak się na ostro, a tak się składa, że ja z waszej ulotki napisanej niby to po polsku zamówiłem, uwaga. Kopytki w sosie na wynos. Ha?
My kopytki nie sprzedajemy, ha?
Co to znaczy, my kopytki nie sprzedajemy? W takim razie dlaczego są w waszej ulotce?
To, mm, mm, głowy. Marketingowy!
Chwyt marketingowy? Wybaczy pan, ale dla mnie to jest jakiś chiński chwyt marketingowy.
Ale działa.
Słuchaj, zaraz ja zadziałam, jak będzie czegoś normalnego do jedzenia. Rozumiesz?
Jak się ma?
Dziękuję, ping-pong.
A Andrzej Gruba, sto lat, sto lat.
Posłuchaj mnie, Andrzej Gruba. Szedłem tutaj, bo miałem blisko i byłem głodny. Zamówiłem jedno, a dostałem zupełnie coś innego. Coś normalnego do jedzenia. Czy ty to rozumiesz?
Nie wszystko. Pan mówi powoli, ja się dużo domyślać.
Powoli, tak? Powoli.
Tak, patrz.
Mogę mówić powoli. Mnie się nigdzie nie śpieszy. A ty weź sobie jakiś mały chiński ołóweczek i na małej chińskiej karteczce sobie zapisz. Tylko dokładnie. Schabowy.
Na dowi.
Ziemniaki.
Nu, ta, ti.
A, i surówka.
Ta.
No, tylko z czerwonej kapusty.
O, nie tu, ta, tu, tu, ta, ta, tak.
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 E, tak.
No nie ma.
Co ci nie ma? To po jakiego grzyba tam mazgujesz? Skoro jak człowiek ci dyktuje. Schabowy, ziemniaki, surówka. Co ty tam nastawiasz? Jakieś domki, krzaczki, co?
Prowizji. Saigon.
Sajgonki? Zaraz ja ci dam sajgonki.
Ryż z warzywami
Wiesz co? Dla mnie to ty sam wyglądasz taki niedogotowany ryż z warzywami.
i trutko. Trutko. Surutka z kapusty!
Solówka z kapusty, bingo! Przynajmniej tyle dobrze. A z jakiej? Z czerwonej?
Tak, pekińskiej.
Koszty. Tak się do trzech. To jest coś normalnego do jedzenia. Raz, dwa.
Kocham cię!
Czy ja ci wyglądam na kogoś, kto potrzebuje małej, żółtookiej miłości? Nie! Więc w tej chwili zajrzyj do tej swojej ulotki i znajdź mi coś normalnego do jedzenia. Kocham cię.
O. Cielęcina pięć smaków.
Cielęcina pięć smaków, a tak się składa, że już raz jadłem. Pół godziny szukałem mięsa między wiórkami bambusa, a jak znalazłem, to okazało się, że to nie mięso, ale tu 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 kalafior! Rozumiesz, ja chcę coś normalnego.
Łeb to wina.
Przepraszam, co?
Łeb to wina.
No? Wieprzowina. Wieprzowina, wieprzowina. A ile smaków? pięć, siedem, dwadzieścia jeden. Człowieku, ja nie lubię chińskiej kuchni. Z chińskiej rzeczy lubię tylko podkoszulki. Przyszedłem tutaj, bo byłem głodny i miałem blisko. Chcę coś normalnego do jedzenia. Rozumiesz?
Nie mam nic, no. No to może dupa.
Um, że, że dupa?
Nie, nie, chińska dupa. Nie, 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 chińska dupa.
Że chińska? Zupa.
Dupa.
Zu.
Edu.
Epa.
Epa.
Zupa, zupa, ale nie, chińskiej wezmę mi to zdjęło.
Dupa, dupa. Ale dupa!
Skąd ja to specjalnie wezmę, to z chińskiej zupy.
Ale dupa chińska robiona w Radomiu. W ogóle nie smakuje jak chińska.
Zupa chińska robiona w Radomiu. I co, w ogóle nie smakuje jak chińska?
W ogóle.
No dobra, to mogę zaryzykować. Tylko tak raz, raz. Jak jest raz po chińsku?
Ej, tu, tu, go.
No to jej to to
Wait a second.
Wait a minute.
Second, second.
A przepraszam.
Tak?
A z czego to zupa?
Mm. Nie wiem, nie napisano po chińsku na opakowaniu.
Może z psa?
O nie, nie, nie. Z psa robimy cielęcinę.
Też się boję zapytać, co robicie z kota.
A z kota to kisiel ciastka.
A długo jeszcze pan czekał?
Mm. Trzy minuty.
Trzy minuty. Chińskie czas start.
Czas, tak, Chińczyk, Chińczyku. Dobra dupa, dobra. Aromatyczna. Dobra dupa.
Zaczynam umierać z głodu.
Już zaraz ja będę pyszna dupa do pana. O kurwa.
Co narobiłeś, Kitajcu? Pytam, co narobiłeś, Kitajcu? Nie dość, że jestem głodny, zły, to jeszcze oblewasz mnie tą cholerną zupą z rawioli. Gdy ty...
Hutan cyndzę.
Hutan Cynze, to twoje nazwisko? Tak? To dzisiaj zmienisz. Na łatwiejsze, na polskie. Od dzisiaj jesteś pan Nieszczęście. I dobra na koniec. Bar sobie nazwij pod Nieszczęście. Obsługuje pan Nieszczęście specjalnego zakładu. Nieszczęście. Ostatni raz to wypadłeś. Ostatni.
Ja nieszczęście, ja nieszczęście. Klient, wielki jesteś, wielki. A strach pomyśleć, co by było, jakby dupa była gorąca.
Tu są.